Siema, dla pilota kropka p l wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Naszym produktem od serca jest mapa państwa San Escobar, oryginalna, fizyczna oraz prawdziwy unikat, mapa lotnicza. Państwo San Escobar nie istnieje, ale ma swoją walutę, ma własną historię. Od niedawna ma również przestrzeń lotniczą. Myśmy dostali wyłączne prawo do reprezentowania tej przestrzeni i sprawdziliśmy, czy da się z tą mapą polecieć. Da się. Lot wykonaliśmy po punktach nawigacyjnych. Punkt wlotowy do F I R M E S, Pasta, COVID, Pansa, Tuska oczywiście, Ruina, Dudas, Toruń i wylądowaliśmy w Guacamole. Więc nie zastanawiajcie się, licytujcie, pomagajcie i latajcie. Siema!